Stali się uderzeniem miecza. Sędziowie na stanowiskach. Walka! Państwa sędziowie też powinni być doświadczonymi zawodnikami. Przeważnie są to chłopaki, którzy już nie walczą, albo nabyli jakąś kontuzję, albo po prostu już z braku czasu nie mogą trenować i poświęcać się tej walce, ale doskonale znają się na rzemiośle, wiedzą, jak liczyć te ciosy, bo czasami ten cios trafia po zasłonie, czy czasami ześlizgnie się, czasami uderzenie płazem, czyli nie ostrzem, tylko bokiem tego miecza. To trzeba wszystko umiejętnie liczyć. Bardzo ciekawy pojedynek, taki szybki nie ma takiej może wielkiej dynamiki, ale bardzo ładne uderzenia można obserwować.
Жень, вот этот Подкова явно лучше тебя дерется. Что? Вот этот Подкова явно лучше тебя дерется. Правильно, что он прошел, а ты остался.
Oto wszystko przygotowane, proszę Państwa. Czasami, by minąć właśnie tarczę przeciwnika, zadaje się kilka ciosów w kombinacji takiej, żeby właśnie raz zaatakować głowę, raz nogę, żeby ta tarcza musiała ruszać się z góry na dół. Stop! 10. uderzenie zadał pies.